Cześć, z tej strony PerKorn, a to zagramy w Diablo 3 razem z MJ Młody.
Dzień dobry.
Jak zapewne pamiętacie, w ostatnim odcinku musieliśmy zyskać mocy, żeby móc pokonać Malthaela, a teraz właśnie go szukamy. Fajny most. O, to ziemia.
O, w końcu.
Tuż to sam on.
Kamień dusz nawiedził sanktuarium. Wkrótce wszelkie stworzenie zostanie oczyszczone z krwi demonów. Za chwilę twój rodzaj przestanie istnieć. Śmierć nadchodzi.
Fajne ma skrzydła.
No. Dlatego nie można na nich latać. O, fajna muzyka. Obserwuję, ej, cofnij się.
O.
Boże.
Nie, bo miałem... Dobra, nie zdążyłem uciec.
O Boże.
Fajne.
Świat uwolni się od zła.
Nie.
Musisz jedynie umrzeć.
<laughs> Zginął.
Kretyni. Kretyn. Dobra, jeszcze raz.
To nie byłoby rozważne.
Tylko przyspiesz.
Wiadomo. Odsuń się, jak będą takie fale dookoła. O takie jak to, tylko to moje. Odsuń się, odsuń się. No.
O, przetrzymałem.
Unikaj teraz. Olej ataki, unikaj.
Konflikt dobiega końca.
Ja pierdzielę.
Wow. Jak to bije.
Boże. Dobra, teraz jego.
Aha, czyli mgła też bije.
Co te chmury?
No.
Jakoś ci pomogę. Cholera. Nie po to tyle zaszedłem, żeby teraz zginąć.
Się od zła. Musisz jedynie umrzeć.
Czekam, mam pomysł. Który nie zadziała. O, to są studnie fajne.
Trzeba było wziąć rycerzy w takim razie.
Jakiego rycerza?
Do rycerzy, co bronią punktu i nie pozwalają przejść.
Nie będzie sen... Aha.
Śmierć jest poza twoim zasięgiem.
No dobra.
Ja mam pomysł, tylko muszę zrobić dasha. Tak, super. Chyba że... Kurwa.
Właśnie zrobił.
Właśnie widzę.
Wieczny konflikt dobiega końca.
To ja pokonam go zaraz i wstaniesz.
Cierpliwości.
Teraz drugi. Poczekasz sobie. Najgorsze, że nie mogę tego zrobić teraz. Bo w końcu dostanę. Ty, udało się. Podniosłem cię?
Tak.
Uwolnij się od zła.
Za chwilę się wskrzeszę.
Musisz jedynie
Tylko nie zerwij.
Nie. Dawaj.
Czekaj, bo właśnie, bo to zginąłem o...
O ty chmurkiem.
No właśnie.
O, cofnij, cofnij. Dobra.
Nie jestem jeszcze.
Kurde. A widziałeś, jak długo sobie radziłem bez ciebie?
Robiłeś unik.
No to no, ale kurde, ile czasu.
Poza twoim zasięgiem.
Przed nim też. Anioł śmierci. To musi być ciężka robota.
Bardzo śmieszne.
Ja tylko jestem pewny. Cofnij. O kurde.
Właśnie... O, zaraz ogłuszenie. Training a nie zadziałało jednak.
Cierpliwości.
Dziwne, że anioł może zostać ogłuszony. Uniki. Kretyn.
Nieuchronny.
Dobra. Ej, ale w sumie go zaatakował się, od razu się rzucił, więc to w sumie dobrze. Ciekawe, czy ewoluuje albo coś w tym stylu.
No to mi rypło.
Po co leżysz?
Tylko ty wiesz, jak to mi rypło?
Nie.
To życie mi wzięło, jedna kulka.
Co tu jest?
No ta czaszka twoje życie mi wzięła.
Panowie osłania... Aha. Aha. Pogięło was?
Nie jestem jeszcze gotów.
Mother of God.
Śmierć uwolni cię od cierpienia.
Że to przyjąłeś i żyjesz.
Bo ja chcę przeżyć.
O, ty masz więcej życia. To znaczy więcej, masz więcej obrony, więc nie dziwne, że nie to przeżyć.
No dobra, ale ja teraz mi nie miałem w ogóle zdrowia. Łucznicy, pomóżcie.
Wyjścia.
Dobra, super.
Jak zerwał muzykę.
Tak, super. No dobra, ale on rękę podnosi i zaczyna czytać tekst o śmierci.
No on cały czas gada.
No dobra, ale to jest co innego. Znaczy, no w sumie nie, ale już. Brawo, młody, nie wiem, co ty...
Mgła.
Świat uwolni się od zła.
Ja pierdolę.
Musisz jedynie umrzeć.
Po prostu zmienisz poziom, bo już wyjdę.
Już.
I tak można dać od nowa czy coś. W sensie, że no.
Czemu tam mgła z ciebie nie schodzi?
Wieczny konflikt dobiega końca.
No kurwa. Wstawaj. Ja pierdolę. No i teraz go pokonajmy.
Śmierć jest poza twoim zasięgiem.
Nie obijaj się. Może jeszcze zmniejszyć na łatwym, co go pokonamy.
Nie wiem.
Co? Ja sobie robię.
Świat uwolni się od zła. Musisz jedynie umrzeć.
Hej młody, ale wiesz, <clears throat> musisz się przygotować na to, że będziesz mówił.
Mam stana. Tylko czekam aż to.
Co?
Mam stana.
Już.
Przeteleportował się do ciebie.
Będziesz musiał zrecenzować Diablo, jak skończymy.
No i co ty na przykład recenzujesz negatywnie, bo ci się nie podoba.
No, bo mi się nie podoba.
No co nie musisz wtedy recenzować źle.
Ale chodzi mi, że powiesz prawdę, co sądzisz o... myślisz o grze.
A co ty byś powiedział?
Ech, że to już ta gra tak naprawdę nie była interesująca. Nie wiadomo.
Bo ty nie lubisz MMO.
To.
Śmierć jest poza twoim zasięgiem. Koniec jest nieuchronny.
Szybciej pada, wiesz?
No tyle to ja też wiem.
Czaszki!
Atakuj.
Nie ma innego wyjścia.
Czaszki. A żyłeś, jaki gest wykonuje, kiedy je przyzywa?
Nie.
Tak jakby podnosi ręce kosami, znaczy kosę. Teraz będą... No właśnie tak, widziałeś?
Twój świat umiera. Nie ma co ratować.
Dobra, może skończmy to, bo po prostu nie mam siły. Myślę, nie chce mi się już nagrywać tego. Dobra, olej te małe. Ulecz się.
O, jakbym miał jeszcze z czego.
Twój świat umiera. Nie ma co ratować.
Masz kryty?
Tak. Nie.
No za chwilę.
Znaczy jak... Czekaj, czekaj. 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 Teraz.
Cierpliwości.
Co?
Filmik pewnie. Nagrywaj.
Prawdziwa forma.
Przepełnia cię moc śmierci.
Nagrywaj.
Co?
Nagrywaj.
A co ja kurwa robię? Grzebię sobie w jajach?
Tak!
Ale istnieje siła, z którą nie możesz się mierzyć.
I znowu Diablo przychodzi.
No. Albo wszyscy naraz. Czemu nie? To ja jestem Legion. M. Belial.
O Boże, twardy dziadzio.
Tak, twardy.
Śmierć pochłonie.
Co się właściwie zmieniło?
Co?
No, co się zmieniło?
Nie wiem.
Mamy odpowiedź.
O.
No to mamy odpowiedź. What the fuck? Musisz za jego plecy iść, dosłownie. Cofnij, cofnij. Dobra, lej. Uważaj, śnieg. Śnieg.
Jakiś śnieg.
Jaki śnieg?
Masz kryta?
<laughs> Nie.
Za ile?
Czy 5 sekund?
Twój czas się skończył, Nefalemie.
Szybciej.
No czekaj, o właśnie.
O Boże.
Uciekaj za plecy. A, gdzie są plecy? Dobra, już. Kretynie. Wstawaj.
Ta jedna seria tych rozpryskowych czegoś tam, to zabija mnie na raz.
Czekaj, podniosę cię, jak on to będzie robił.
Śmierć pochłonie.
No dobra, zajmij się tym. No kurwa. Dobra.
Już.
Mother of God. No nie. Dobra, młody, poczekasz, aż go pokonam.
Nie.
Jak to?
Nie będę czekał aż tyle.
Co? Będziesz.
No, wskrześ czy coś, nie wiem.
A masz inny wybór? Jest to za plecami. No nie, teraz chmura, no ja pierdzielę. A mogę cię podnosić, nie?
Niestety nie mogę.
Gdzie jest studnia?
Koło mnie. O, czaszki poszły.
Wiem. Fajnie. Ale on nie.
O, już.
Wstawaj. No nie, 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 nie.
Śmierć pochłonie.
O!
Pijaj.
Czekaj, bo nie chcę zginąć za szybko.
On też.
A? Auć.
Po co kliknąłeś studnię? Za plecy!
Twój czas się skończył, Nefalemie.
Twój czas, chyba twój. Uważaj. Na chmurę.
Cierpliwości.
Czekaj, zaraz poleci na środek. Po tym. Za plecy. Tu gdzie ja. Właściwie to zapalają się te. Aha.
Nie, odcięło mi drogę te czaszki to. W sensie widzisz, gdzie jestem.
To lepiej przebiec przez to niż to...
O, jakbym miał jeszcze ja. Dobra, biegnij.
Nie dam rady. Super. Wbijaj.
Masz kryty?
Tak, lecą już były.
Twój czas się skończył, Nefalemko.
Uważaj. O, Nefalemko, a wcześniej Nefalemie. Tak, super.
Ja pierdolę.
Właśnie.
Ja pierdolę, ile to jest dymów.
Jeszcze nie.
O Boże, zjaram się. No dobra, nie mam innego wyboru. O.
I tak ty to przeżyjesz, ale ja nie przeżyję, bo on ma mnie na szota swego.
Serio? No ja przeżyłem. Jeszcze biegam po śniegu. Ale mnie nie w ogóle.
Boś ty jest jebanym tankiem, umierza przy
Dobra, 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 nie narzekaj.
No.
Uciekaj.
Daję dasza i chuja.
Uważaj. Za plecy, na górę. Aha. Tutaj, tutaj wystarczy. Wracamy. Jezu.
O kurwa!
Lej go! Już zginie. <laughs>
Pozwól mi spodnie wziąłem.
Uważaj, uważaj. Wali mi, kiedy użyjesz umiejętności. Aha. Za plecy, na dół!
O kurwa! Zrobiłem za plecy.
Plecy były na dole. Dobra, pijaj. O kurwa, ile tych chmur! Zaraz zginie.
Jeszcze nie teraz.
Gdzie on? O Boże.
No do kurwy nędzy, sam jest.
No już prawie skonał. Dobra, olej te mgłę i go zabij. O mój Boże.
W końcu.
Dawaj przedmioty. Dawaj moje dusze. Mother of God!
A, czyli teraz właśnie dusza Diablo uciekła.
Tak. Mother of God. Ile przedmiotów.
Nie wiem, czy to znowu ten sam item, który dostałem przed tym. Chyba tak, ale pewien nie jestem.
No, fajne przedmioty, trzeba przyznać. A, to dla szamana. Fajnie.
Aha. Ile masz obrażeń?
27 tysięcy.
No, 29.
Czekaj sekundę.
Zobacz. A, nie mogę dać handel.
Nope.
To pokażę ci, co mi wypadło.
Czekaj. Czekaj. Test. Ło, lata za mną.
I nadal nie mogę. O, jest.
What the fuck?
Patrz.
No i?
No i lepsze czy gorsze od twojego?
No to sobie porównaj. Zależy w czym.
Lepsze jest moje.
A ja mam obrażenia. Dobra. <laughs> Dobra, do widzenia, cześć. Dobra.
Tylko że moje jest dwuręczne.
Gdzie jest czarny kamień dusz?
Jak to gdzie?
Maltael go zniszczył i pochłonął duszę diabła.
Zatem śmierć Maltaela uwolni Diablo. Jest wolny.
Co za menda?
Dałem okej. Bo filmik.
Też.
Ale w końcu się na tyle moich ferii.
Mother of God.
Nefalem dokonał niemożliwego. Pokonując śmierć, odkupił anioły i ocalił ludzkość.
W chwili triumfu ujrzałem Nefalema w zupełnie nowym świetle. To bohater, zdolny pokonać największe istoty niebios i piekieł, obrońca niewinnych, krzyżowiec.
Krzyżowiec.
Lecz w jego piersi bije serce śmiertelnika, które pewnego dnia zostanie wystawione na próbę.
Obniżka.
Czy wówczas
A, czy zapowiedź do kolejnego aktu?
Tak.
znajdzie w sobie siłę, by się oprzeć, czy też sprowadzi na nas zagładę?
Wybory moralne.
Wątpię, w Diablo takich rzeczy zbytnio nie było. Bo w sumie w ogóle nie było. A, teraz tryby przygody są.
Dobrze, a więc udało nam się ukończyć całe Diablo 3. Wraz z tym kończy się także ta seria. Dziękuję, że z nami byliście przez ten cały czas.
Się zatkało.
<laughs> Nie mów coś.
A co ja mogę powiedzieć? No, ja zbytnio chyba nic nie mogę powiedzieć.
Dobrze, więc powiem, czy mi się ta gra podobała. Fabuła była taka sobie. Najpierw musieliśmy odnaleźć Tyraela, później ratować bossa, wskrzesić go i go znowu pokonać. Tak naprawdę to było strasznie dziwaczne i niezbyt mi się podobało, ale ogólnie zakończenie...
Ale ty w ogóle nienawidzisz MMO, więc też twoje mogą być różne.
No dobra, to co ty sądzisz o fabule Diablo?
Jak Diablo, no każdy... Jeżeli się gra w Diablo, to 100% się wie przecież, w co się będzie grać, czyli w czystego hack and slasha, gdzie jest tysiące potworów, które trzeba rozpieprzyć. No i później się gra w kółko w tę samą historię, tymi samymi postaciami, z tymi samymi skillami, tylko że no jest trudniej i tyle.
Co dla mnie nie ma żadnego większego sensu. Dobrze, to...
Ale niektórzy na przykład lubią takie rzeczy i tak sobie ponapieprzasz wszystko, co jest wokoło.
No ale przez 2 lata grać w tą samą grę tylko dlatego, że myślisz, że wypadnie ci lepszy przedmiot i będziesz mógł się chwalić kolegom, to trochę głupota.
Ej, jak niektórzy się chwalili, o mam Minecrafta, albo teraz o mam Lola i mam platynę czy coś tam, no to to jest to samo.
<laughs> No dobra. No niektórzy tak mają, że będą się chwalić wszystkim i faktycznie niektórzy będą czuli do nich respekt.
Poza tym wcześniej była jeszcze, znaczy nie zapomniałem jak się to nazywa, sklep, gdzie można było sprzedawać itemy nawet za prawdziwą kasę i gdzie goście zarabiali tysiące na tym.
No, aukcyjne.
Więc to też wtedy się opłacało napieprzać ile wlezie.
Tak. Dobra, coś jeszcze chcesz dodać?
Mi się to podobało, no Diablo trójka, ja tam lubię Diablo, więc mi tam nie przeszkadza. Żeby też tak, jak się za dużo też gra, to za dużo to jest zdrowo.
Czy podobało mi się?
O.
<laughs> Dobrze, no to żegnamy się z wami z tej strony PerKorn oraz MJ Młody. Do zobaczenia i usłyszenia w następnej serii. Cześć.
Siema.